No właśnie, jak to zrobić, żeby samochód stał idealnie w poziomie? Sposób jest banalnie prosty. Wiemy, że to takie właśnie najazdy pomagają nam wyprostować samochód i postawić go dokładnie w poziomie. To one... No, pies mi wchodzi w kadr. Co tu łazisz? No to one, to one powodują, że samochód stoi idealnie poziomo. No ale jak dojść do tego, siedząc za kółkiem, że samochód jest w poziomie? No, o tym, co przed chwilą zobaczyliście, jeszcze pogadamy. Natomiast do tego potrzebna jest poziomica. Ale tu ciemno. Ale tu ciemno. Podnosimy zasłonę milczenia. Potrzebna jest poziomica. Potrzebna jest poziomica, którą często montujemy na przykład tutaj. To jest stopień wejściowy. Niektórzy po prostu tu przyklejają tę poziomicę. Słuchajcie, ja miałem ją tu. To jest dowód. Ona była przykręcona na dwóch wkrętach w tym miejscu. Różne są pomysły. Na szafce. Eee, no tamto nie. Nad łóżkiem nikt jeszcze nie wieszał chyba poziomicy, ale zazwyczaj znajduje się ona gdzieś w okolicach tego hotelowego, tej hotelowej przestrzeni. A wy gdzie byście zamontowali taką poziomicę? Taką poziomicę, która pozwala stwierdzić wręcz natychmiast, że samochód stoi w poprzek w poziomie i wzdłuż w poziomie. Że ten poziom jest dokładnie taki, by spało nam się wygodnie. To znaczy, żebyśmy nie spadali albo gdzieś nie prze, prze, przeturlali się Okej, zgubię się zaraz w wątku, więc powiem tak, żeby spało się płasko, równo, żeby nie zsuwała nam się kołdra na twarz lub na nogi, żebyśmy nie turlali się po tym łóżku, o, to chciałem powiedzieć, żebyśmy się nie turlali po łóżku. Ale czy łóżko jest najważniejsze, jeśli chodzi o poziom? Jeśli chodzi o poziom, dużo ważniejsza jest lodówka. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale wielu nie pamięta o fundamentalnej zasadzie dotyczącej lodówek absorpcyjnych. To taka, i teraz uwaga, że lodówka absorpcyjna nie może stać odchylona od pionu więcej jak pięć stopni, ponieważ może to całkowicie zakłócić jej pracę. To zapytacie, dlaczego ona w takim razie pracuje w miarę dobrze podczas podróży? Ano dlatego, że ona nie stoi w miejscu, co też dla niej jest wygodne, właściwie nawet potrzebne, ponieważ podczas ruchu płyny, które krążą między jedną częścią a drugą lodówki, żeby już się nie wdawać w drobiazgi, łatwiej się przemieszczają. Natomiast jeżeli samochód stoi, to żeby te płyny właśnie prawidłowo krążyły, to lodówka musi stać dokładnie pionowo. I to jest dużo ważniejszy element jak łóżko, bo łóżko to tylko nasz komfort. Natomiast lodówka to urządzenie, w którym często mamy no, pożywienie, które jeszcze częściej jest jedynym, które mamy, albo na pewno tym, które świeżość zachowa, będąc tylko w lodówce. No to to jest ważne. To jest na tyle ważne, by poziomica pomogła nam samochód wypoziomować. Tak, by ta lodówka stała idealnie w pionie. I co jeszcze byśmy zaliczyli do elementów, które muszą mieć pion lub poziom? Wręcz prawie idealny. Kuchenka. Dlaczego? Z jednego prostego powodu. Bo płaskie, płytkie naczynie, w którym chcielibyśmy zagotować wodę i samochód, załóżmy, stoi krzywo, to z tego naczynia woda się nam będzie wylewała. Albo chcemy zrobić jajko sadzone na patelni. Takim płaskim naczyniem jest patelnia.
no to to jajko się będzie lało w jedną stronę. A gdybyśmy chcieli zrobić jajecznicę i jedzie nas cztery pięć osób i patelnię mamy taką, że musimy nalać tych jajek do patelni pełną patelnię i samochód stoi krzywo, no to nie zrobimy tego. Nie zrobimy tego, bo te jajka będą nam się z tej patelni wylewały. Albo chcemy zagotować rosół. Ugotować rosół. Ugotować rosół w małym garnku dla więcej niż trzech osób i w garnku już jest mięso i warzywa i jeszcze dolewamy wody i często się okazuje, że ten garnek jest prawie z czubkiem nalany. A nie nalejemy, jak samochód stoi krzywo. Czyli samochód trzeba ustawić prosto. Przecież to jest wszystko jasne, o czym ja teraz mówię. I ta poziomiczka, i to, że musi być poziom i pion, ale jak znaleźć poziom w samochodzie? Które miejsce wybrać, by ten samochód ustawić do pionu? I ja po kiedyś tam, kiedy myślałem, jak to zrobić, po wielu minutach doszedłem do wniosku, że najważniejszym jest, miejscem jest właśnie kuchenka. Tym bardziej, że zmieniłem lodówkę absorpcyjną na kompresorową, więc w tym przypadku, w przypadku kompresorowej lodówki, co też jest ważne, ten poziom i pion nie są tak istotne. Paradoks, prawda? Wydawałoby się, że jest odwrotnie. Nie. Lodówka kompresorowa sobie doskonale poradzi stojąc krzywo. Może chodzić troszkę głośniej. To może tak być. Natomiast jest ym, dużo mniej wymagająca od lodówki absorpcyjnej, jeśli chodzi właśnie o jej wypoziomowanie. Najważniejszym miejscem jest kuchenka. Słuchajcie. Gotujemy płyny, robimy kawę, herbatę, właśnie zupy. Nalewamy wodę do naczyń, często prawie pod rant. I jeśli samochód stoi krzywo, to jest to uciążliwe. To cały czas mamy gdzieś z tyłu głowy, a wyleje się, wykipi, bo stoi tak bokiem. Więc kuchenka jest najważniejsza. I żeby dobrze wypoziomować samochód, to robimy tak. Stawiamy samochód, kładziemy poziomicę na kuchenkę. O! Może ja wam to pokażę. To jest dobry pomysł. Dobra, to najpierw, żeby to zrobić, to musimy tu posprzątać.
Ciekawe, gdzie są kluczyki od samochodu. Nie te, oczywiście te drugie. Nie ma ich tutaj. Pewnie są w domu. Albo i nie. Najpierw trzeba posprzątać. Wszystko zdjąć z kuchenki. O tak. O tak. A więc bierzemy jakąkolwiek poziomicę. Ustawiamy ją na kuchence. O. Tak, żeby oczko było w poziomie. Znaczy, żeby było wiadomo, żeby było tak jak trzeba, prawda? Z drugiej strony tak samo. Tu widzicie, nie jest dokładnie. Nie jest dokładnie tak, jak powinno być, ale tu już jest. No wiadomo, no nie jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, patrząc na mój pojazd, bo to jest jednak wiek dwudziesty. Co prawda końcówka, ale taka bardzo wczesna. No nic, nie, wracając do tematu. Ustawiamy te poziomice tak, tak, żeby było wiadomo, tak, tak. I tak ma być poziom z jednej, z drugiej strony. I wtedy najważniejsza rzecz. Bierzemy tę małą poziomiczkę, która zazwyczaj jest sprzedawana jako poziomica właśnie do kamperów i ustawiamy ją sobie gdzieś, gdzie mamy ją blisko kierownicy. Myślę, że tego światła wystarczy, żeby... A może dodamy światła. O. Zobaczcie, ja ją umiejscowiłem tutaj i żeby to się wszystko zgadzało, to należy zastosować albo silikon, albo sikę w jakiejśkolwiek odmianie, albo nawet y, jakiś klej z tuby, byleby to był klej, który możemy sobie jeszcze pod przedmiotem formować. Widzicie, tu są drobne y, wystające elementy kleju, ponieważ ta poziomica jest tak przyklejona, by poziom złapany na kuchence był tutaj odwzorowany, czyli żeby się pokrywały te dwie rzeczy. Czyli poziomica tutaj i poziomica na, e, na kuchni. I to wszystko. I w tym momencie, parkując samochód, Mamy pewność, jak on stoi. To znaczy dojeżdżamy, zatrzymujemy samochód, oglądamy teren, bo być może ukształtowanie terenu pozwoli nam wykluczyć najazdy i jak tendencyjnie większość pojazdów w przód nurkuje, no to musimy, zajeżdżając na miejsce docelowe, znaleźć wyższy punkt i na niego najechać przednią osią. I to już nam troszeczkę zazwyczaj zniweluje te różnice poziomów w środku w samochodzie. Ale wszystko widzimy na poziomicy, kiedy siedzimy za kółkiem. Proste i genialne. Nie trzeba poziomicy ustawiać w innych miejscach. Ustawmy ją sobie na desce rozdzielczej, gdzieś blisko nas. Może na podłodze, jeśli ktoś woli, e, gdzieś przy nogach, ale tak, żebyśmy mieli ją w zasięgu wzroku, parkując pojazd. Parkujemy, zatrzymujemy pojazd, sprawdzamy poziomicę i jeżeli to jest konieczne, to nawet wiemy, czy jeden najazd postawić dziesięć centymetrów przed kołem, a drugi wręcz prosto pod nim, czy równomiernie cały przód trzeba podnieść, czy ewentualnie bok samochodu trzeba podnieść, bo bywa tak właśnie, że, że to bok samochodu należy podnieść, a nie jego przód. Nieważne. W każdym razie poziomica znajduje się blisko nas, przy kole szofera i dzięki temu nie musimy wysiadać z samochodu, biec gdzieś do drzwi wejściowych, wyjściowych, wejściowo-wyjściowych, obrotowych, jakichkolwiek, które mamy, szukać tej poziomicy, przypominać sobie, gdzie ona jest, albo nie daj Boże, mamy ją luzem i gdzieś kładziemy na miejsca, które właśnie wydaje nam się, że akurat ten w tym przypadku są dogodne. Tak to powinno wyglądać. Takie montowanie zalecam, polecam, a kiedyś może pokażę Wam, jak zamontowałem ten ruchomy stopień. To była przygoda życia praktycznie. Ale innym razem. Bawcie się dobrze, miłych wyjazdów. Pa.